Brawl Stars. Let's go, mamy tutaj, yy, weźmiemy wszystkie swoje skiny, albo wejdziemy w katalog. Weźmiemy, zrobimy tak, że Shelly będzie na pierwszy ogień. Bierzemy ją sobie i będziemy mieli tak po kolei postaciami. Uwaga. Wybieramy najlepszego skina do każdej postaci. Uwaga, Shelly. Tutaj mi się najbardziej podoba błękitna tancerka Shelly. Do, do Colta najbardziej mi się podoba w sumie albo Mroczny Anioł Colt, albo przystojny z tych, które tutaj są. Chociaż bananowy też jest spoko, bo te trzy padają. Tych to w ogóle nawet nie oceniamy. Ale chyba jednak przystojny Colt. Bull. Do Bulla najbardziej mi się podoba albo dachowiec, albo lew, ale chyba jednak dachowiec. Bo reszty są słabe. Do Barleya yy, rycerz. Rycerz jednorożec Barley. Do Jessie mroczny rycerz Jessie. On jest mi się najbardziej podoba. Do Nity Nita z ciosami. Ona jest ona mega ładna. Yy, no i jeszcze na drugim miejscu bym dał Shiba, ale jednak Nita z ciosami wygrywa. El Primo. El rozgrywający. Tutaj na pewno zdecydowanie on jest mega ładny. Potem Mortis. Tutaj bym wybrał buntownika Mortisa. Jest nawet na przecenie. Bardzo ładny skinek. Poco bym dał Desperado. Mam w ogóle serenadowego, nawet nie wiedziałem. Mam Desperado. Przy okazji zobaczycie, jakie mam skiny. Do Bu bym dał wojownika w ogóle. Ale tutaj bym dał Horusa. Horus na drugim miejscu chyba tego podziemnego, ale reszta jest średnia. Penny. Do Penny bym dał tandetną jako najlepszą. Ładny skinek. Do Franka rycerz ducha Franka. Kolejny skin z autorstwa Supercell Mike, który wygrywa. Do Rosy bym wybrał cheerleaderkę. Ładny skinek. Ośmiobitowiec nawiedzony. Z tych to, to, to jest brzydki, a ten jest lepszy. To jest lepszy. Chociażby i tak by wybrał, wygrał albo wirus, albo barowy. Tutaj do Jackie z tych, które są ultrawiertniczka. Do Nani bym wybrał Nani Ares, przepiękny skinek. Edgar. Do Edgara bym wybrał Mecha Edgara. Do Baza bym wybrał Bazetkę. Ładny skinek. Do Perły Vintage, bo nie ma innego. Albo tą z karnetu paryskową. Słuchajcie, mam pomysł nagrać ocenienie skinów z, z Stumble Guysa, bo to w ogóle karnet się zepsuł. Zobacz, ocenimy tą aktualizację. Napiszcie, czy chcecie w ogóle. Do Miko bym dał żądliwego, on jest mega ładny.
Ym, do Larry'ego i Loriego kontrolerów. Zdecydowanie. Do Angelo Elfa, chociaż no, za dużo dużego wyboru nie ma. Do Broka bym wybrał tego nowego rakietowego. Tylko jest jeden jego minus. Bo mu pistolet przechodzi przez łeb. Bo ten Zeus mi się jakoś z tych skinów za sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów mi się nie podoba. Do tych bym wybrał Strażnika Rico. On jest najład-, jako najładniejszego. Do Spike'a bym wybrał kreskówkowego. Nie, kupę Spike'a. A potem kreskówkowy. A jego nie ma w grze. Do Majka bym wybrał spleśniowego z tych, które są. Trochę drogi jest, ale bardzo ładny. Do Kruczka bym wybrał Feniksa. Zdecydowanie. Kruczek to jest taka najwie-, naj, najwie-, na postać, która ma najwięcej legendarnych skinów, bo aż cztery. Do Piper bym wybrał Trojednika zdecydowanie. Do Pam bym wybrał Złą Królową, chociaż ta Song też jest spoko, bo ta wakacyjna mi się nie podoba. Do Tary bym wybrał zdecydowanie pechową albo tą wściekłą z mistrzostw. Do Daryla Kaskader z tych wszystkich. Taka oponka, fajny skinek w ogóle. Yy, dobra, Dzinek, z, z Dzinek tutaj nie mamy za dużego wyboru nawet. Do Tika bym wybrał Tika Cerbera. Najładniejszy skinek z tych wszystkich według mnie. Do Leona bym wybrał rekinka zdecydowanie z tych, które są, bo z tych, bo bym wybrał normalnie wilkołaka, ale z tych, które są, to ten. Tutaj bym wybrał zdecydowanie motocyklistę, on jest mega ładny. Do Bibi bym wybrał Zombibi albo przeklętą piratkę. Tutaj bym musiał się zastanowić, ale chyba jednak Zombibi. Znowu kolejny skin z autorstwa Super Teamek, oni mają fajne skiny. Do Stelli bym wybrał yy, latarenkę. Do Bibi bym wybrał Złota Nekobi. Chociaż Arcywróg też jest fajny, ale Złota Nekobi jest lepsza. Do Emz bym wybrał D J-ka.
Too wrapped up in herself.
Dobra. Kolejnym postacią jest Pan P i tutaj wybieramy, może to was zadziwić, ale wybieram Agenta P, mega ładny skinek w ogóle. Max Hermes. Hermes. Albo Streetwearowa. Streetwearowa, mega ładny skinek. Do Gale'a bym wybrał Łowcę Duchów Gale. Do Kiełka Księżyco... A nie, Wypaczonego. Ładny skinek, ale Księżycowy też mega ładny, ale Wypaczony mi się bardziej podoba. Dobra, yy, Sarć. Kraken jednak. Zastanawiałem się jeszcze nad tym nowym Surgini, ale jednak Kraken wygrywa.
Do Colette bym wybrał Inspektor. Mi się bardzo podoba ten skinek. No i tyle. Ile zostało, o Boże. No, Amber, y, Królowa Mrozu, Królowa Mrozu zdecydowanie. Y, do Lu. Muszę się zastanowić, bo chyba burgerek, burgerek lepszy jednak. Fajny skinek. Y, do Byrona kont-, Konferencjer. Ciężka nazwa. No Władca mi się nie podoba, więc, a złotych się nawet nie liczymy, więc kontra dwa. Nie, nie przeczytam tego. Nie umiem po prostu. No, Rafsa zdecydowanie marszałek, bo ten w Jimmy to jest jeden z gorszych skinów z B T dwadzieścia jeden. Mi się podobają te skiny, ale Rafs akurat jest najgorszy, jeden z najgorszych. Więc tutaj wybieram marszałka. Dobrze, Stu, sportowiec, ten legendarny skinek bardzo ładny. No i co tu dalej więcej mówić? Piękny, przepiękny skinek. Do Belle kolorowa mi się chyba najbardziej podoba. Ma, ona, ona jest trochę dziwna, ale przez to jest fajna. Do Squeachka. O nie wiem, nie wiem. Chyba Nerda. Nerd Squeak według mnie jest najlepszy. Pamiętajcie, że to tylko moja opinia. No groma mi się ten y, królewski grom nie podoba, więc wybieram królika. Ładny skinek bardzo. Do Griffa bym wybrał zatopioną skrzynię Griffa. Bardzo ładny skinek. Nawet bym powiedział, że piękny. Do Asha bym wybrał Krampusa. Bardzo też piękny skinek. Dobra, do Meg Megalodona zdecydowanie. Do Loli bym wybrał Galaktyczną. Mój kolega ją trafił ze Stardropa, jest bardzo ładna. Yy, dobra, więc kieł. Wiecie co? Ten chyba niebieski miotacz Fang. Chyba jest mi się bardziej podoba, on jest za sto czterdzieści dziewięć gemów aż. Ale to się opłaca, patrzcie, on, on jest w ogóle tutaj w katalogu. Widzicie, jak on fajnie wygląda w tym katalogu. Czekajcie, musimy go znaleźć. No tak ciekawie wygląda w tym katalogu. Nie jest trochę za drogi, ale przez to jest mega fajny. Dobra, if. No tutaj mamy, nie mamy wyboru, musimy wybrać tą kolczastą, która jest mega brzydka, ale jest jedyna. Niestety. Janet, tutaj wybrał mroczną wróżkę Janet. O, bardzo ładny skinek. Do Janet mi się jakoś w ogóle te skiny średnio podobają. Do Bonnie oczywiście cesarzowa. Ładny skinek mega. Dobra, do Otisa, Oni Otis. Oni Otis to bardzo ładny skinek. Też mój kolega go trafił ze stu legendarnych, więc mega fajny. Do Yeti, do Sama wybrał mrocznego y, klauna Sama, mega ładny skinek, najlepszy.
Z tych wszystkich do gazu bym wybrał harcerza. Harcerz jest lepszy. Bo ta balonowa sala i też jeden z gorszych skinów z B T dwadzieścia jeden. Bym wybrał harcerza, harcerza, mimo że jest bardzo słaby, ale musimy go wybrać. Do Bustera krokodyla zdecydowanie. Dobra. Do Chestera bym wybrał ciemnego, bo ten leśny mam go na Igor Rzemiso. Mi się nie podoba, wolę ciemnego, szczerze mówiąc. Do Greya bym wybrał... A ten odpada, bo ten mi się kolory nigdy nie podobają. I ten uciekinier jest spoczko, ale chyba jednak lepszy jest Detektyw Greya wersja Noir. Tylko mi się ta ręka tak średnio podoba, bo to nie pasuje do niego trochę. Mandy Magmowa. Magmowa zdecydowanie bardzo ładny skinek z karnetu. Przepiękny. W ogóle chyba jeden z lepszych do skinów. Do R T nie mamy wyboru, musimy wziąć patrolującego, który jest bardzo ładny, brzydki. Do Willow Scorpion, zdecydowanie Scorpion. Do Maisie technologiczną, bo nie mamy wyboru. Do Hanka, mi się bardziej Hank nie podoba, bo ten Rodeo też mi się nie podoba jakoś. Najlepszy to jest chyba z rekin. Do Cordeliusa na jeźdźca zdecydowanie bardzo piękny skinek. Do Doja Smoczego bym wybrał, brzydki skinek, ale no jedyny. Do Chucka tego nowego pustynnego skorpiona, zdecydowanie oczywiście. Yy, uwaga, Charlie i Kit. Yy, dobra, yy, to Charlie bym wybrał niesamowito, bo to jest mój jedyny wybór. Yy, do Kita tego Boxer Kit Mroczna Łapa. Poczekajcie. I to jeszcze nie jest koniec, widzowie. Bo uwaga, uwaga. Wybierzemy sobie skina do Melodii. No i do Melodii jest tylko ten Steve Melody. Mogę go zobaczyć? Nie, nie mogę. No ale on jest chyba do Melodii najlepszy, no bo wyboru za dużego to nie mamy, nie? I w ogóle według mnie średnie są skiny z tej nowej aktualizacji, ale jednak tak, no Kupa Spike wiadomo najlepszy. Poczekajcie, a ja wybrałem do El Primo rozgrywający, tak? To nie, zmieniam, ale daję na y, El Primo Rekinek. On jest najpiękniejszy. Dobrze widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie, żegnamy się z wami, widzimy się w końcu. Elo.